Przed Wami Neotec dwa i G T R dwa. Oba te modele posiadają możliwość montażu zintegrowanego systemu łączności. W przypadku Neoteca dwa jest to S R L jeden, w przypadku G T R dwa jest to S R L dwa. Montujemy je w bardzo łatwy sposób. Demontujemy wkładki policzkowe. Przy pomocy przyrządu dołączonego do kasku demontujemy zaślepki po bokach. Odciągamy i przesuwamy w dół. Oraz zaślepkę z tyłu w ten sposób. Odciągamy i wyjmujemy do góry. I gąbkowa wkładka. Demontujemy wkładki uszne. Pyk. Zaczynamy od montażu baterii. Odciągamy uszczelkę i wklikujemy ją na miejsce. Mocujemy sterownik po lewej stronie. Z drugiej strony analogicznie mocujemy antenę. Mocujemy głośnik oraz mikrofon. Wciskamy element tutaj na zakończeniu E P S-u. Najważniejsza sprawa to odciągamy mocowanie poduszki w ten sposób i wciskamy pod nią przewód. Na koniec montujemy wkładki policzkowe, zaczynając od tyłu. Przesuwam delikatnie w dół i mocuję przód. Instrukcję w języku polskim znajdziecie na naszej stronie shoei myślnik europe kropka p l.